To już kolejny odcinek podcastu Sekrety Skutecznego Odchudzania. Dziś no, kontrowersyjny temat. Porozmawiamy sobie o tym, czy można jeść przez trzydzieści dni w McDonaldzie i schudnąć. Poznasz historię Brytyjczyka, na którą ostatnio natrafiłem w internecie i pomyślałem, że to jest dobry przykład, aby pokazać, co jest najważniejsze w odchudzaniu. Wierzę w to, że wyciągniesz dla siebie wnioski, czegoś mądrego z tej historii się nauczysz. Często prowadząc właśnie spotkania, szkolenia, na które swoją drogą możesz się zapisać w opisie mojego profilu, to w jeden dzień szkoleniowy mówię właśnie o najważniejszej zasadzie, jak, jaką jest deficyt kaloryczny, aby schudnąć. I tłumaczę, co to jest, jak to wygląda, jak to działa, co jeść, czego unikać, jak sobie obliczyć to wszystko i tak dalej. I dzisiaj podam Ci na przykładzie właśnie Brytyjczyka, zaraz powiem Ci, kto to dokładnie jest i jak to wszystko w ogóle się zaczęło i czy schudł, czy nie schudł, jedząc przez trzydzieści dni w McDonaldzie. No i brzmi trochę jak bajka, prawda? Ale ta historia jest absolutnie prawdziwa. Niektórzy powiedzieli, że to jest fakt autentyczny nawet. <laughs> Poznaj Ryana Williamsa, mam nadzieję, że dobrze przeczytałem, który postanowił sprawdzić, czy można osiągnąć wymarzoną sylwetkę, jedząc w popularnej sieci fast foodów. No i wydaje się to szokujące, ale Ryanowi udało się schudnąć, stosując jedną kluczową zasadę. Właśnie deficyt kaloryczny. I jak to się stało? No, Ryan, wiedząc, że jego zapotrzebowanie kaloryczne przy jego stylu życia wynosi około trzy i pół tysiąca kilokalorii dziennie i celowo ograniczył spożycie do dwóch i pół tysiąca. To znaczy, że był w deficycie. I codziennie wybierał z menu McDonalda przez cały dzień tylko posiłki właśnie tak, aby zmieścić się w tych dwóch i pół tysiąca kalorii dziennie. No i to proste porównanie pozwala zrozumieć, jak ważne jest kontrolowanie kalorii w diecie, bo zaraz Ci powiem, jakie są efekty, jakie on miał rezultaty. No i Ryan jakby nie zmienił nic więcej w swoim codziennym stylu życia, bo nadal trenował, tak jak wcześniej też trenował, jedynie właśnie zmienił to odżywianie. I w efekcie po trzydziestu dniach osiągnął no, imponujący wynik, bo stracił aż siedem kilogramów, a jego poziom tkanki tłuszczowej spadł około o, o, o jakieś trzy procent. I ta historia pokazuje, że deficyt kaloryczny to jest kluczowy czynnik, słuchaj, w odchudzaniu, niezależnie od tego, co jesz. I dlaczego pomyślałem, żeby przytoczyć tą historię? No bo często widzę jakichś ekspertów w internecie, słuchaj, że Deficyt deficytem, ale pamiętaj o insulinie, pamiętaj o kortyzolu, jak tu ci tam, wiesz, insulina wystrzeli i tak dalej, to nie schudniesz, możesz pomarzyć o odchudzaniu, albo jedząc takie dziadostwo, to nie schudniesz, wiesz, kaloria kalorii nierówna i tak dalej, i tak dalej. I gdzieś jest oczywiście w tym wszystkim jakieś źdźbło prawdy, jednak ta historia pokazuje, no nie każdy jest tak szalony, żeby przez trzydzieści dni zrobić sobie taki challenge, bo, bo na pewno nie jest to zdrowe. O tym zaraz też ci powiem, żeby spróbować takiej diety, jednak pokazuje to, że można jak najbardziej schudnąć, jedząc samo dziadostwo. I sam Ryan podkreśla właśnie, że to jest eksperyment, to nie jest sposób na życie i długotrwałe jedzenie, stosowanie takiej diety, no niesie za sobą wie, ryzyko wielu chorób, czy wielu tam problemów zdrowotnych. Bo trzeba pamiętać, i to podkreślę, teraz się skup, że nasz organizm potrzebuje nie tylko kalorii, ale także wartości odżywczych. Więc zgodzę się z tym, że można jeść dwa i pół tysiąca kalorii, czuć się świetnie, rewelacyjnie, mieć dużo energii, tak? Mieć dobre wyniki badań i tak dalej, i tak dalej, nie podjadać, wiesz, no być zdrowym. A można też jeść dwa i pół tysiąca kalorii, na przykład z McDonalda, czyli jedząc samo dziadostwo głównie. Tam są jakieś składniki odżywcze, jednak są to produkty wysoko przetworzone i w tym momencie czujesz się słabo, źle, masz jakieś rozwolnienia, biegunki, bóle brzucha i tak dalej, tak? Jakby niesie za sobą to wiele konsekwencji, jednak jak najbardziej możesz schudnąć. I źródło tej historii to jest profil Bry- Brytyjczyka właśnie. I tam można sobie wejść, sprawdzić, jak wpiszesz w internecie, że przez trzydzieści dni jadł tylko w McDonaldzie, to ci wyskoczy właśnie jego historia, możesz się zagłębić. To też nie jest jakieś wyssane z palca, tylko faktycznie gość sprawdził coś takiego. Jeżeli chcesz lepiej jeszcze zrozumieć ten deficyt kaloryczny, bo może słyszałaś, słyszałeś coś o tym, ale nie do końca rozumiesz, jak to działa, jak to sobie wszystko obliczyć i tak dalej, jakie produkty warto jeść, których unikać, to zapisz się na darmowy cykl pięciu szkoleń, który pomoże Ci pozbyć się brzucha bez wyrzeczeń. Udowodnię Ci na tym spotkaniu podczas tych, podczas tych szkoleń, że możesz jeść wszystko i chudnąć, co też pokazuje ta historia, tylko podam Ci jeszcze więcej różnych przykładów i konkretów. W opisie mojego profilu na Facebooku, na Instagramie, na TikToku, w różnych miejscach, tam gdzie jest moje zdjęcie profilowe, pod spodem jest taki niebieski link, klikasz sobie w niego i zapisujesz się właśnie na darmowy cykl szkoleń. Przytoczę jeszcze jedną historię, historię Agnieszki, mojej podopiecznej. Ostatnio wstawiłem tam na Instagram, jeżeli ktoś mnie obserwuje w tych social mediach, co się u mnie na co dzień dzieje, to pewnie widzi, że w zasadzie co tydzień wstawiam różne transformacje moich podopiecznych. I Agnieszka pozbyła się dziewiętnastu centymetrów w pasie i schudła dziesięć kilogramów.
No i dobra, i teraz w jaki sposób to zrobiła i dlaczego Ci o tym mówię? Przeczytam Ci to, co napisała, tak będzie najlepiej. Po naszej współpracy. Napisała tak. Od trzech lat walczyłam z wagą, dietami, wyrzeczeniami i efektem jojo. Przez trzy lata udało mi się zrzucić do siedemdziesięciu pięciu kilogramów i waga wahała się raz w górę, raz w dół. Bardzo źle się czułam, nie miałam energii, byłam senna. Swoją przygodę z trener Karol Pieczka zaczęłam szesnastego dziesiątego października, czyli z wagą siedemdziesiąt cztery kilogramy. Z ciekawości zajrzałam na, zajrzałam na jego szkolenie, jak nie podjadać. To jest teraz już moja uwaga, tu się wtrącę. Podczas pięciu darmowych dni szkoleń są różne tematy. Między innymi jak działa deficyt kaloryczny, a inny temat to na przykład jak przestać podjadać, ograniczyć apetyt, chęć na słodycze. No i właśnie Agnieszka pojawiła się na takim spotkaniu i doszła do wniosku, że bez pomocy nie uda mi się spełnić swoich marzeń. Dołączyłam do programu odchudzającego. Dostałam obszerne informacje, jadłospisy. Te porcje są duże. Po dostosowaniu diety i informacji o ćwiczeniach, konsultacjach z Karolem i opieki ubyło mi dziewiętnaście centymetrów w pasie, jestem lżejsza o dziesięć kilogramów. Takie efekty osiągnęła po czterech miesiącach, więc na spokojnie sobie chudliśmy, jednak bardzo widać na zdjęciu, wiem, że ty tego teraz nie widzisz, jednak Agnieszka schudła dziewiętnaście centymetrów w pasie i to bardzo, bardzo widać właśnie na, na zdjęciach, że ten brzuch był tak odstający, a teraz jest płaski. No nie, wiele osób po prostu nie dowierzało i zarzucało tutaj Agnieszce, że to nie jest ta os-, nie jest ta sama osoba na zdjęciu i tak dalej, doszukiwali się jakichś problemów, wiesz, zamiast dziewczynę pochwalić. No ale tak to czasem jest. <laughs> No właśnie. I jak schudnąć z brzucha? Tak zrobiła to Agnieszka. No już być może się domyślasz z tego nagrania, bo to jest prosta metoda i codziennie dostaję takie pytania na Instagramie, na Facebooku. Odpowiedź jest banalna. Jednak ludzie często szukają magicznego sposobu, jakichś magicznych metod, tabletek, urządzeń, które spalą tłuszcz z brzucha za nich. <laughs> Najlepiej. I prawda jest taka, że jest magiczny sposób. I to jest deficyt kaloryczny. To, o czym cały czas mówimy. Nie ma możliwości schudnąć, słuchaj, tylko z wybranej partii ciała, dlatego spożywanie mniejszej ilości kalorii niż organizm potrzebuje, powoduje spalanie tłuszczu z całego ciała, w tym również z brzucha. To jest aż tak proste, więc nie daj sobie wmówić, że deficyt jest ważny, ale Musisz zrobić to, to, to i siamto i tamto, wiesz, trzymać jakieś kortyzole, insuliny i tak dalej. To oczywiście w jakimś stopniu jest ważne, jednak najważniejsze, nadrzędną sprawą jest deficyt kaloryczny. Jeżeli tego się trzymasz, to po prostu chudniesz. I to jest fizyka, a nie wymysł dietetyków. Często da, daję taki przykład, że wyobraź sobie, jedziesz autem po autostradzie i czysto teoretycznie co sto kilometrów masz stację benzynową, na której możesz zatankować. Twoje auto na sto kilometrów pali dziesięć litrów. No i wyruszasz w trasę, wyjeżdżasz z jednej stacji i jedziesz tą autostradą, idealne warunki, słuchaj, nie zwalniasz, nie przyspieszasz, cały czas sobie równo jedziesz. No i po stu kilometrach te dziesięć litrów paliwa już się kończy, wjeżdżasz, znowu tankujesz, ale na stacji tym razem, tym razem zatankujesz siedem litrów. Czyli o trzy litry mniej niż twój organizm potrzebuje, żeby dojechać do, niż twoje auto potrzebuje, żeby dojechać do kolejnej stacji. Czy dojedziesz do tej kolejnej stacji mając tylko siedem litrów w zbiorniku? Jeżeli twój samochód pali dziesięć litrów? No nie. Auto po prostu się zatrzyma. Organizm nie może się zatrzymać, bo nadal serce musi być, bić, musi funkcjonować i tak dalej. Dlatego mamy zbiornik zapasowy, auto tego nie ma. Może niektóre mają, nie wiem. W postaci tkanki tłuszczowej. I jak jest właśnie w deficycie, jak dostarczasz mniej kalorii niż twój organizm potrzebuje, to zaczyna czerpać właśnie z zapasów. No i to jest pozytywny skutek uboczny, prawda? Bo o to chodzi właśnie, żeby schudnąć. Wierzę w to, że czegoś ciekawego się nauczyłeś, nauczyłaś z tego nagrania. Jeżeli ten materiał Ci się podobał, to zostaw komentarz, bo to mnie mobilizuje do dalszej pracy. Pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!